Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. To taki krótki przekaz w ciągu dnia. Jeżeli mi się uda, to nagram dłuższą audycję na ten temat. W zasadzie ja już nagrałem jedną audycję półgodzinną, chciałem ją wyemitować wieczorem, ale wydarzyły się rzeczy bardzo ważne, przynajmniej ja je bardzo mocno odczuwam. Jeżeli ktoś by się mnie spytał właśnie, jak to czujesz, Olaf, to wstrząsnęło to mną bardzo mocno, a pamiętajmy, że dzieje się dużo rzeczy na świecie, w Polsce, wybory, to wszystko, ale te dymisje tych dwóch dowódców, zszokowało mnie to. I w zasadzie ja nawet publikowałem tutaj takie SMS-y z 5, 10, 15 i nawet napisałem tam, ale zasłoniłem, czego będzie dotyczyć się dzień 10 października, czyli ten dzisiejszy dzień, ale jakoś nie jakby zakładałem, że nic nie będzie. A teraz ta dymisja tych generałów naprawdę mnie zszokowała. To jest dość skomplikowane, żeby to wyjaśnić, jak ja to czuję, ale to może nie chodzić po prostu o zwykłe wybory, nie? To może nie chodzić o że idą wybory i teraz jakiś dwóch generałów zrobi jakiś manifest polityczny. Bo ja słuchałem już generała Skrzypczaka, co o tym sądzi, Szeremetiewa sobie posłuchałem, co o tym sądzi, powertowałem trochę audycji, trochę internetu i ja to zupełnie inaczej czuję. Ja się boję, że tu mogą być grubsze rzeczy, o których my nie wiemy, nie wiadomo, czy się dowiemy, które mogą za jakiś czas wypłynąć. Być może tych dwóch panów nie chce robić tego, co wcale nie jest dobre. I boję się, że po prostu, no mam nadzieję, bo nie wiadomo jakby ile można mówić na internecie, ile nie. W zasadzie można bardzo niewiele mówić, więc ograniczę się tylko do takich właśnie może przeczuć właśnie, że dzieją się chyba jakieś grube rzeczy i my tego nie wiemy, nie będziemy wiedzieć. Myślę, że na pewno pan Krzysztof Jackowski dzisiaj zrobi przekaz. Nie wiem, czy warto go słuchać. Myślę, że często jest nie warto. Znacie moje zdanie, że ja uważam, że działalność jest często wyjątkowo, jeśli chodzi o Pana Boga, jest wyjątkowo szkodliwa. Ale ja rozumiem i ja się zgadzam z tym właśnie, że wielu ludzi nie słucha Krzysztofa, ale ja posłucham, bo myślę, że na pewno Krzysztof zrobi dzisiaj audycję, znaczy na pewno, no, tak myślę, tak czuję, że zrobi audycję i zrobi właśnie o tym, to jest bardzo ważne.
I myślę, że ja go posłucham i jak ktoś ma ochotę, to ja wam powiem, jakby co ja o tym sądzę, co ja o tym czuję, bo tam może coś paść. Ja często tak z kimś rozmawiam albo jak kogoś słucham, to wtedy czuję, reaguję na to, co słyszę i wtedy właśnie pojawiają się te SMS-y, które potem się sprawdzają. Może dla przypomnienia posłużę się przykładem, jak ktoś mnie słucha pierwszy raz, to od 3 lat pan Krzysztof na przykład pięciokrotnie chyba strzelał, kiedy będzie krach, kiedy będzie kryzys i za każdym razem pudłował. Ostatnie razy to strzelał właśnie w styczniu, to mówił, że będzie w kwietniu, a potem coś maj, potem jeszcze w czerwcu. A wcześniej też tam był wrzesień, były różne miesiące, różne lata przez ostatnie 3 lata. Żadne z tych przepowiedni się nie sprawdziły, ale co istotne, teraz od czerwca już pan Krzysztof w zasadzie przycichł całkowicie o tym krachu, zwróćcie uwagę, przycichł, bo żaden z tych strzałów się nie powiódł, ale kiedy ja go usłyszałem w styczniu, tam któregoś dnia, i usłyszałem, że on coś mówi o kwietniu, czerwcu, to mówię, nie, to absolutnie bez sensu, ale od razu powiedziałem, nie, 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 nie. I od razu napisałem, to jest wszystko, filmy są o tym zrobione, że od razu jakby poczułem w wyniku słyszenia jego słów, poczułem 2 miesiące, 2 miesiące. I dokładnie co do jednego dnia, po 2 miesiącach jakby zbankrutowały te banki w Silicon Valley, tak? I chodzi o to, że ja na to zareagowałem, tak? Czyli jakby ja przez 3 lata ani razu nie strzelałem tam, że o, tu będzie kryzys, tam będzie kryzys, tam będzie krach czy coś tam. Zupełnie inaczej to widziałem. Pan Krzysztof strzelał kilka razy, za każdym razem było pudło. Ja strzeliłem tylko raz i od razu było w dziesiątkę i dokładnie tego dnia zbankrutowały te banki. To jest przepowiednia dokładnie z dokładnością co do jednego dnia. To nie chodzi o to, że ja chcę się przechwalać, tylko chodzi o to, że czasem, a w zasadzie często jak słyszę Krzysztofa, to czuję te rzeczy i dzisiaj on będzie robił audycję, ja posłucham go uważnie i jeżeli poczuję, jeżeli po prostu Pan Bóg da natchnienie, to postaram się wam je przekazać, a może słabo poczuję i nic nie będzie, więc tyle. Ale jeżeli poczuję, to wam to przekażę, a jeżeli pan Krzysztof nie będzie robił audycji, to po prostu sam zredaguję to, co ja czuję i tyle, nie? Ale to są bardzo ważne wydarzenia, ta dymisja tych dwóch generałów jest bardzo ważną rzeczą, w sensie ja to czuję i to może być związane z rzeczami wcale nie z takimi, jakimi większość z was podejrzewa, nie? Znaczy, bo większość będzie mówiła tam, że tam jakiś tam Izrael, tam jakieś takie rzeczy, a to może być jeszcze drugie dno, jeszcze bardziej mroczne, jeszcze bardziej ukryte i będzie trzeba poczekać z 2-3 miesiące, 2-3 tygodnie, 2-3 miesiące. Tak często, <laughs> ja wiem, że to tak często powtarzałem, ale zwróćcie uwagę, to często tak się sprawdzało, nie? I teraz również 2-3 miesiące będziemy widzieć, nie? I wtedy będzie inna epoka. No zobaczymy, w sensie otworzy się inna epoka, tak samo jak gdzieś tam na wiosnę, na przykład 3 lata temu na wiosnę też otworzyła się inna epoka, tu może się otworzyć jeszcze kolejna inna epoka.
I są dwie drogi. Albo nic z tego nie będzie, albo będzie naprawdę bardzo, bardzo grubo. Nie wiem, no każda jest możliwa, ja po prostu nie wiem. No z drugiej strony, jak są grube rzeczy, to z drugiej strony wiem, że przyjście Pana Jezusa, powtórne przyjście Pana Jezusa jest jeszcze bliższe, więc no każdy odczuwa to po swojemu. Dobra, nie będę was męczył tym moim mówieniem, po prostu chciałem z wami się podzielić tak na gorąco, że ja to bardzo mocno odczułem. Nie, to ja wam muszę powiedzieć tak uczciwie, że ja tak naprawdę, jakby, jak wam to powiedzieć, no ja jestem bardzo wrażliwym człowiekiem tak naprawdę, choć gdzieś tam, nie wiem, no w życiu tam często, nie wiem, taka twardość jest jakby, nie? Ale tak to jestem bardzo wrażliwy. Jak ja gdzieś widziałem te wydarzenia w Izraelu, to ja to bardzo mocno, głęboko przeżywałem. I teraz porównajcie jakby, nie? Że tam są takie wydarzenia, takie rzeczy i gdzieś to mnie tam, czasem mi się nawet łza kręciła przy oku i po prostu uderzało to we mnie. Może też, nie wiem, to tak samo jak piątek we mnie uderza, nie? I piątek jakoś mocniej przeżywam, to może też gdzieś te rejony ja też mocniej przeżywam. Może takie jest wytłumaczenie. Ale zwróćcie uwagę, jakby, że ja to mocno przeżywałem, a tam jakieś wybory, jakieś debaty, ja nawet nie oglądam żadnych debat, mnie to nie interesuje. To wszystko są te same szajki, to ja na to w ogóle nie patrzę, ale jak zobaczyłem tych dwóch generałów, to uderzyło mnie mocno. Uderzyło mnie mocno i albo kilka przepowiedni zrealizuje się jednocześnie, albo nic nie będzie. Modlę się o to, że nic nie będzie, choć z drugiej strony, jeżeli się zrealizuje kilka tych przepowiedni, nie chodzi o to o przepowiednie, ale chodzi o to, że wtedy faktycznie wejdziemy w inny etap jakby realizacji po prostu takich rzeczy, które są opisane w Piśmie Świętym, czy w tych przepowiedniach, czy przekazach i no i tyle. Zobaczymy. To tyle. Tam nie chcę tam jakby niepokoić, nie chcę siać strachu, od tego mamy wielu innych widzących, czy tam stawiających karty, czy innych ludzi w Polsce różnymi rzeczami się zajmujących, więc straszyć ja nie chcę, ja w ogóle mam inne nastawienie do tego, ja będę jeszcze robił o tym audycję i tłumaczył. Ale po prostu jest takie coś, że ważne rzeczy się dzieją. I to nie jest mocno związane z wyborami moim zdaniem. Bo ja często padały tam jakieś wybory. Ja myślę, że nie. Ja myślę, że z wyborami to jest mniej związane. Wyobraźcie sobie, mówi się w mediach, że to z wyborami, z wyborami. Ja myślę, że z wyborami to jest na trzecim miejscu. Z Izraelem na drugim, a na trzecim. Jak będzie? Zobaczymy.
6 dni, 6 dni, 6 dni. Dzisiaj co? 10 październik to no coś mi się kojarzy 6 dni, nie? Coś mi tak przechodzi 6 dni, ale tam było, że 5, 10, 15, 15 październik, a 6 dni to będzie 16, to może 16 będzie widać pierwsze te, jakieś pierwsze coś. Kiedy jest 16? Dzisiaj jest wtorek 10, czyli środa 11, czwartek 12, piątek 13, o kurczę, to będzie ten, piątek 13, sobota 14, niedziela 15 i poniedziałek. Za tydzień w poniedziałek. Za tydzień w poniedziałek najpóźniej muszę zrobić ten film, zobaczymy. Jakby co, to mi przypomnijcie. I tyle. Dobra, nie zabieram więcej czasu, słuchajcie, zbieram się do kościoła na godzinę 18. Trzymajcie się z Panem Bogiem i tam jeśli chodzi o Krzysztofa, to wiadomo, że każdy robi jak chce. Ja posłucham, aby zrelacjonować, że może zareaguje, bo zauważyłem, że często jakoś tak te poczucia są takie właśnie, że ja czuję rzeczy odwrotnie niż Krzysztof, nie? Że jak on zwodzi, to ja mówię, że to jest zwodzenie, czyli czuję odwrotnie, że to nie jest dobre, to jest niedobre, tak? Że to jest zwodzenie. I tak zauważyłem, że najczęściej tak właśnie jak krzesiwa są, jak krzemień o krzemień właśnie, jak dwa kamienie walą o siebie, wtedy iskry powstają i te iskry to są najlepsze takie poczucia, więc specjalnie posłucham Krzysztofa, jeśli będzie dzisiaj nadawał, a jak nie, to jutro, ale myślę, że na pewno się do tego odniesie. To jest ważne, to są ważne rzeczy i ten. Dobra, nie chcę zabierać więcej czasu, bo to jest też jakby czas jest ważny i lepiej jest go spożytkować na modlitwę. Muszę starać się być bardziej konkretny, choć z drugiej strony to jest takie, wiecie, bicie się z tymi, nie, że niby jak się robi dłuższe audycje, to niby to się lepiej pozycjonuje, ale w sumie <laughs> te audycje mnie tyle samo odsłon, więc może bardziej starał się być bardziej konkretnym, nie? I tyle. Dobra, dzięki za uwagę, trzymajcie się z Panem Bogiem i tyle. I do zobaczenia, do usłyszenia wieczorem albo pewnie późno w nocy. Cześć. Z Panem Bogiem. Cześć mówię jako Olaf, a z Panem Bogiem mówię jako człowiek, który po prostu ugina kark przed Jezusem Chrystusem. Hej.